To najlepszy dowód na to, że Zarząd Dróg Miasta Krakowa dba nie tylko o ulice w centrum. Te na obrzeżach miasta są równie ważne. Ulica Mieczysława Wrony to kluczowa ulica dla mieszkańców Sidziny. Jest swego rodzaju kręgosłupem tej części Krakowa. Mieści się przy niej lokalna szkoła, centrum kultury, klub sportowy czy kościół. Teraz Sidzina może być dumna ze swojej głównej ulicy. Aż chce się po ulicy Wrony jeździć. Zmianę odczuli wszyscy użytkownicy drogi. Kierowcy i rowerzyści jeżdżą po nowym i gładkim asfalcie. Piesi zyskali bezpieczne chodniki. Dodatkowo w kluczowych miejscach zabezpieczono je barierkami. W bezpośrednim sąsiedztwie szkoły zbudowano wyniesione przejścia dla pieszych. Pojawiły się progi zwalniające. Pasażerowie komunikacji miejskiej mają do dyspozycji nowe przystanki. To widać. Tego, czego nie widać, jest ukryte pod ulicą. Kilka warstw podbudowy, pod nimi zupełnie nowe instalacje podziemne, jak kanalizacja sanitarna, opadowa czy wreszcie wodociąg. Ulica Wrony została przebudowana od Warchałowskiego do Chlebicznej. Prace kosztowały prawie 17 milionów złotych. Pierwotnie przebudowa miała się zakończyć w lutym przyszłego roku. Jednak pracę udało się przyspieszyć i ulica jest już dostępna dla mieszkańców. W ostatnich tygodniach trwało dopinanie szczegółów związanych z organizacją ruchu po to, żeby na ulicy Wrony było bezpiecznie.